Witam z tej strony Minecraft Cortez, czyli CraftMine TV. Przez jakiś czas nie wrzucałem filmików z powodu braku czasu i budowy serwera własnego. No niestety tak to już wygląda, ale jak obiecałem, mniej więcej staram się trzymać terminów. Obiecałem dokładniej cotygodniowy filmik z Seedem do Minecrafta, z Seedem, jakkolwiek to zwał. No i tak też się stało. Seed jest podany w opisie filmu. Jak widać, dobra, już dosyć tego F5, dobra. Jak widać, Seed zawiera Survival Island, że tak powiem, gdzie mamy dostępne jedno drzewo, troszkę dirtu i tam trzcinę cukrową. Boże drogi, akurat jak chcę powiedzieć, to zapominam. Bynajmniej tak. Postanowiłem również z tej okazji nakręcić kilka let's play, oto właśnie z tej wyspy. Oczywiście macie tego seda, będziecie mogli na nim grać, ale ja też postanowiłem na nim troszeczkę pograć, mniej więcej rozkręcić tą wyspę, coś w rodzaju, no nie, może Skyblocka to nie, bo jednak Skyblock to jest troszeczkę totalnie coś innego, nie troszeczkę, co ja gadam. Aczkolwiek Skyblocka na pewno też będę nagrywał i opowiem wam, jak tam z tymi cobblestone'ami wszystko i tak dalej. Aktualnie, jak widzicie, płynę sobie i teraz boję się, bo jak wypadło mi z głowy, co to jest, to jest trzcina chyba cukrowa, tak? No i oczywiście zbieramy sobie to i sadzimy później. Ok, no posadzimy sobie tutaj, już niech będzie. I poczekam, aż nam urośnie. Oczywiście najlepiej tworzyć tutaj własną plantację z trzciny. Oczywiście zrobiłem błąd, bo zamiast dać sobie na wyspę, wrzuciłem to tam za mną. No ale nic. W sumie no dzisiaj to będzie krótki filmik. Dzisiaj, o Jezus, co ja tu zrobiłem? A. Krótki filmik, krótki seed, no nie, macie go tam wrzuconego, możecie sobie wejść grać, troszeczkę odmienny, tym razem nie ma żadnych już diamentów obiecywanych i tak dalej. A drugą rzeczą jest to, że jak sami pewnie widzicie, zakupiłem sobie Minecrafta Premium i rzuciłem sobie takiego skina. Postanowiłem mieć banana, <laughs> jakkolwiek to brzmi, postanowiłem grać bananem. Aczkolwiek widząc tego skina bardzo mi się spodobał i postanowiłem już teraz cały czas grać oto tym skinem. Tak więc jak widzicie, mogę nagrać specjalnie dla was kilka filmików dotyczących wgrywania skinów i tak dalej. Tylko pytanie, czy chcecie. Musicie napisać pod filmikiem, czy chcecie jakieś filmiki typu instalacja lub nawet i tworzenie własnych skinów. Oczywiście ten mój jest dostępny na internecie. Nie robiłem go, ponieważ z braku czasu no nie mogłem po prostu, ale mogę spokojnie nagrać kolejny filmik i tak dalej. Także słuchajcie, wszystko macie w opisie. A ja tymczasem żegnam się z wami i już niedługo jakieś pojawi się kilka let's play właśnie o to, jak rozkręcamy tą wysepkę, na której teraz jestem, właśnie z tym seedem lub sedem, jakkolwiek to zwał. Tak więc trzymajcie się, z tej strony Minecraft Cortez, cześć.